Aby prosić Boga o Boże błogosławieństwo. Jak pięknie tutaj nazywacie, które mi się bardzo podoba to słowo, przyjeżdżacie do swojego tatusia. Jeżeli dziecko mówi na swojego tatę tatuś, to znaczy, że jego bardzo kocha. I my Ciebie, Boże, bardzo kochamy. I w tą mszę świętą odprawiamy w intencjach. Ja będę odprawiał, żeby Bóg Ojciec Wszechmogący był uwielbiony, czczony i poznany jako Bóg Ojciec całej ludzkości. W wypełnieniu woli Bożej, w tym wybranym osobiście przez siebie, tatusiu, miejscu, którym jest tutaj te wyszkowskie wzgórze. Następną intencję mszy świętej będzie ksiądz odprawiał. Msza święta w intencji wszystkich zjednoczonych w duchu modlitwy świętego Jana Pawła II i ich rodzin o łaskę błogosławieństwa Trójcy Świętej. I prosimy Ciebie, Boże, o cud uzdrowienia dla Bartka z prośbą o opiekę Matki Bożej i wstawiennictwo archaniołów, aniołów i wszystkich świętych i błogosławionych. I ja was proszę, pomódlmy się w intencji Bartka, ażeby Bóg dał mu zdrowie, żeby Bóg go błogosławił, a Bóg wysłucha nasze prośby. Modlę się także, wspólnie będziemy odprawiać mszę świętą o nowe święte powołania kapłańskie i zakonne, żeby nigdy w Kościele nie brakowało dobrych, świętych kapłanów, świętych zakonnic, świętych braci zakonnych, aby nie brakowało tych apostołów, którzy będą głosili Ewangelię i prowadzili owieczki do dobrego Boga Ojca Miłosiernego. Dlatego, żebyśmy mogli godnie uczestniczyć w tej najświętszej ofierze, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy, za nasze zaniedbania. Może coś się już wyspowiadaliście myślami naszymi. Wróćmy i prośmy Boga o przebaczenie, bo dzisiaj jest ta łaska, że tutaj jesteśmy na tym wzgórzu, aby Bóg nam błogosławił. On nas widzi, On nasze serca widzi, On nasze rodziny widzi.
Niech ześle nam swoje błogosławieństwo. Na pewno tutaj przyjeżdżacie na te wzgórze do Boga Ojca Wszechmogącego, do naszego tatusia kochanego. Przyjeżdżacie z problemami, nieraz łzami w oczach, a nieraz przyjeżdżacie z bólem serca. Jak mi jedna siostra pani opowiadała dzisiaj, że przyjechała w skrytości, żeby mąż nie wiedział. Nieraz musimy jako apostołowie kryć się, ale przed kim? Przed dobrocią? Przed miłością mamy się kryć. Dlatego módlmy się za tych wszystkich, którzy prześladują, o nawrócenie, żeby ludzie mogli wyznawać Boga Wszechmogącego, Matkę Najświętszą, Trójcę Przenajświętszą, przed żadnym strachem. Módlmy się za nasze rodziny, aby w naszych rodzinach panowała miłość, zgoda i zrozumienie, żeby szatan nie miał miejsca w naszych rodzinach, a żeby była tylko miłość Boga Ojca Wszechmogącego. Módlmy się za ludzi chorych, cierpiących, którzy są przykuci do łożek boleści, a żebyś Ty, Boże miłosierny, spojrzał na ich cierpienie, dał im otuchę lekkiego życia. Spojrzyj, Panie, dzisiaj na naszą młodzież, żeby nie odchodziła od Ciebie, od wspólnot parafialnych. Spójrz, Panie, na nasze dzieci, które przebywają na wakacjach i prosimy o Boże błogosławieństwo, o Twoje ojcowskie błogosławieństwo. Módlmy się w tej mszy świętej i zanośmy nasze modlitwy do Boga Ojca za nasze rodziny, za nasze małżeństwa, za te małżeństwa, które są w rozsypce, tam, gdzie panuje zło i szatan ma miejsce, gdzie jest alkohol, narkomania, gdzie muszą matki płakać ze swoimi dziećmi, żebyśmy z tego miejsca wyruszyli do domu z powrotem radośni. I jeszcze raz może przypomnę ten wierszyk, a może tą prawdę. Spójrzmy na Chrystusa wiszącego na krzyżu.
Chryste, Ty wisisz na krzyżu, Ty widzisz nas, dlatego prosimy Ciebie i kochamy. Ześlij swoje błogosławieństwo i daj nam błogosławieństwo, bo Ty wszystko wiesz, Ty wszystko słyszysz, co do Ciebie dzisiaj zanosimy. Nasze modlitwy, nasze prośby, nasze intencje. Módlmy się za wszystkich kapłanów, którzy przybyli tutaj, którzy siedzą w konfesjonałach i w imieniu Boga najlepszego przebaczają grzechy, udzielają łaski przebaczenia. Niech Bóg im wszystkim błogosławi. Przeprośmy Pana Boga za wszelkie zło, za zaniedbania, za złe myśli, ażeby Bóg przebaczył nam nasze grzechy. Spowiadam się Bogu
Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłam myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad wami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy wam grzechy, doprowadzi was do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli.